Witam serdecznie. Zanim przejdę do kolejnego projektu na płytce uniwersalnej pod Wemosa, chciałem Wam pokazać, jak przylutować piny do tego Wemosa. Przyszły mi płytki, 6 płytek Wemosów i właśnie je lutuję. Jak najszybciej i najlepiej, że tak powiem, jak przylutować te piny. Tak, żeby były równe, by one nie latały w każdą stronę. No na tym stojaku na trzeciej ręce tak nie za bardzo, bo trzymamy lutownicę, damy te piny na dół, one nam wypadną, krzywo nam się ułożą, to tak krzywo przylutujemy. Z jednej strony nie będą pasować do płytki PCB, a z drugiej strony no to gniazdo też nam nie wejdzie, tak? Na przykład wyświetlacz, czy tam jakiś inna płytka. Tutaj już mam przylutowany gotowy Wemos. Wszystkie piny są poprawnie przylutowane. Sprawdziłem. Jest to równo. A robię to w taki sposób, że tu jeszcze Wam pokażę. Robię w taki sposób, że przylutowuję pierwszą i drugą, pierwszą i ostatnią końcówkę tych pinów i z tej strony tak samo. A metodę mam taką, że kładę sobie na stole, patrzę, żeby to gniazdo równo nam się ułożyło do powierzchni stołu i by był kąt 90 stopni między płytką a tym gniazdem. No nie będzie to jakoś super dokładnie, ale jest bardzo szybka metoda i prosta, bo jeżeli na równym blacie położymy sobie tego Wemosa, przyciśniemy, przylutujemy jedną i ostatnią końcówkę w rzędzie, no to z automatu nam będzie się trzymać będą się trzymać te piny, zaraz Wam to pokażę. I będzie równo, tak? Bo to gniazdo się opiera o blat z jednej i z drugiej strony, jest w stosunku do Wemosa jest równo. Ewentualnie jak po takim lutowaniu jest trochę, nie ma kątu, można to jeszcze delikatnie przekrzywić, tak żeby ten kąt, ten Wemos miał, żeby Tak jak mówię, do płytki z jednej i z drugiej strony, by te piny pasowały, a tutaj gniazdo też, żeby było równo wszystko. Tak jak już na gotowym Wemosie. A lutuję to w ten sposób, że przyciskam delikatnie tego Wemosa, troszkę kalafonii do bracyna i lutuję pierwszy pin i ostatni. I w ten sposób <clears throat> mam jedną stronę, widzicie, to nam wypada, jest nierówno, a jedną stronę już mam przylutowaną i jest, zobaczcie, jest równo, jest równo, tak? Ewentualnie jeżeli nie ma kątu, to troszeczkę można to wyprostować, wsadzając teraz, tak skalibrować to, te piny wsadzając właśnie w płytkę PCB i nam się to wszystko wyrównuje, ale jest tak w miarę równo. Zaraz Wam pokażę jeszcze drugą stronę, jak przylutuję. Przede wszystkim nam te piny nie uciekają. O tak. Jeżeli trzymamy to przytrzymamy troszkę na tą płytkę na blacie. I teraz co? Druga strona. Nie musi być to super dokładnie. Tylko wiadomo, żeby tej cyny nie było za dużo i żeby te piny nam się trzymały. Jeśli już mamy przylutowane z jednej i z drugiej strony, te piny się trzymają. Teraz to tego całego Wemosa wkładamy do płytki. W ten sposób te piny nam się wszystkie wyrównują. Może tak pokażę, bo nie widzicie tego, co ja robię. Ale niestety jeszcze nie mam takiego sprzętu, by można było zobaczyć cały blat. Może kiedyś się doczekam. O, tu jest jedna strona. Teraz druga strona. Zaraz założę.
O, i w ten sposób mam już ustawione wszystkie piny. Jest to przede wszystkim równo, tak? Równo. Wszystkie piny są ustawione, wyrównane. No i teraz, jeżeli tak nam płytka, znaczy ten układ nam wszedł do płytki, można go śmiało wyciągnąć i w całości polutować. Te wszystkie piny się elegancko wyrównały. Zobaczcie. Elegancko się wyrównały. Teraz przylutuję od początku do końca wszystkie piny w tym układzie. Mam gotowego Wemosa do wmontowania do płytki. Także to taka podpowiedź, żebyście lutowali te piny, odwracając do stołu, do blatu. Trzymamy lekko układ, lutujemy 4 miejsca. Z jednej strony 2, z drugiej strony 2. Piny się trzymają. Później wsadzamy do płytki PCB, tak żeby były wszystkie, żeby nam się wyrównały te piny. Lutujemy, wgrywamy soft. Ja już tutaj teraz mam jeszcze 5 płytek do zrobienia.